The sixty second Soldier, one minute of fast facts for defending your faith.
sześćdziesiąt sekund żołnierza. Minuta rzetelnych argumentów w obronie twojej wiary.
How do we know that Christ will come again?
Skąd wiemy, że Chrystus powróci?
Well, he promised.
Ponieważ obiecał. W Ewangelii Jana czternaście, jeden do trzy Jezus obiecał: przyjdę znowu.
John chapter fourteen, verses one through three. Jesus promises, I will come again.
Dzieje apostolskie jeden, jedenaście.
Acts chapter one, verse eleven. The angel promised that this same Jesus will come as you have seen him go in like manner.
Anioł zapewnił, Jezus przyjdzie w taki sam sposób, w jaki widzieliście, że odszedł.
Now, what will the world be like when Christ comes?
Jak będzie wyglądał świat, gdy Jezus powróci?
Luke twenty-one twenty-five says, there will be signs in the sun, the moon, and the stars.
Łukasza dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. I będą znaki na słońcu, na księżycu i gwiazdach. W Mateusza dwadzieścia cztery, cztery jest napisane, będą wojny i wieści wojenne.
Matthew twenty-four six says there will be wars and rumors of wars. How will he return? First Thessalonians chapter four, verse sixteen says, the Lord shall descend from heaven with a shout.
Jak Jezus powróci? Pierwszy Tesaloniczan cztery szesnaście mówi, Pan zstąpi z nieba z okrzykiem.
Now, why will he return? Nahum chapter one, verse nine says, he comes to make an end to sin, and sin shall not dwell the second time.
Dlaczego Jezus wróci? Nahuma jeden dziewięć, by zniszczyć grzech raz na zawsze.
John chapter fourteen, verses one through three promises he's coming because he wants to be with us and he wants us to be with him.
W Ewangelii Jana czternaście, jeden do trzy Jezus obiecał, że powróci, ponieważ chce być z nami i pragnie zabrać nas do siebie.